Świętochłowice. Wezwani na pomoc innemu patrolowi Seweryn i Dawid usiłują uspokoić agresywnych uczestników imprezy.
Uspokój się! Uspokój się! Stosuj się do poleceń! Patrzcie! Ręce w tył! Ręce w tył!
Wobec najbardziej agresywnego mężczyzny, dobrze znanego policjantom, funkcjonariusze musieli użyć tasera.
Uspokój się, daj ręce w tył! Daj rękę w tył! Stosuj się do poleceń, daj rę- rękę w tył! Skuwajcie. Spokojnie. Dobra. Wyjdź do drugiego pokoju.
Niech ją pani weźmie.
Wyjdź do drugiego pokoju.
Mężczyzna był tu agresywny, użycie paralizatora. Potrzebujemy tutaj pogotowie, żeby mężczyznę przebadało.
W trakcie zamieszania Seweryn rozpoznaje w jednej z uczestniczek imprezy osobę od dawna poszukiwaną przez policję.
Daj ręce. Wychodzisz.
Ja nic nie zrobiłam!
Jesteś osobą poszukiwaną nakazem doprowadzenia przez sąd rejonowy w Chorzowie.
Ta kobieta również znana jest policjantom z nietypowych zachowań w przeszłości.
Pilnuję, bo ona pójdzie przez okno.
Mogę ja?
Wy go możecie.
Weź tam.
Za chwilę będzie pogotowie chłopaka.
Przebada.
Nie chodzi o mojego chłopaka. Ta pani nie wiem skąd.
Przecież to...
Wyście tu siedzieli, skąd mam wiedzieć?
Ale to jest mój chłopak, więc ja...
Wiedzieć, skąd ta pani jest.
To chłopaka się pani zapyta, skąd ta pani jest.
Wyście mnie tam paralizatorami.
Ale nie możesz kopać policjanta. Stosuje się do poleceń. On ci krzyczał, stosuj się do poleceń.
Ale ja się zastosował tym, że ja was puszczą do domu.
Nie, jeżeli ja widzę, że policjant próbuje ściągnąć z ciebie dziewczyna, a ty wyprowadzasz cios policjantowi na klatka z nogi, no to zastanów się, czy to jest normalne zachowanie?
Tymczasem jedna z kobiet usiłuje namówić policjantów, aby zrezygnowali z zabierania kolegi na komendę.
Moje braciki mają siedemnaście, szkoła nieskończone, problemy, narkotyki, alkohol. Ja mieszkam z mamą. Ja mam naprawdę dość. Ja mam pięcioletnie dziecko, które ojciec zostawił i moje dziecko pamięta, że jej ojciec mu w dupie próbuje nadrobić. Jak on naprawdę nic nie robi, on cały czas mi pomaga, mi dziecku.
Wysłuchaj mnie, jeżeli policjant mu wydaje polecenia, każe mu wstać, a on policjanta zadaje mu cios na klatka.
Nogą.
Ja mu ciężko dać.
Mimo to, że policjant go
Go oszczyk.
No, no bo... Gdzie?
ostrzegł, stosuj się do poleceń.
Go. Poleceń.
On jest tak, no co ja mam na to zrobić?
Ale nie, nie ma czegoś takiego tłumacza, on taki jest. Nie może się tak tłumaczyć.
Na miejscu zdarzenia pojawia się pogotowie.
Cześć.
Cześć.
Pan dostał z paralizatora jeden cykl, około pięciu sekund było.
Zatrzymany, tak?
Tak, tak.
No właśnie, ale za co?
Zamknij!
No przecież do karetki go biorą, żeby go przebadać.
Nie.
Chodź.
A ty jeszcze rośnij po nas zadzwoń, nie?
Uspokój się.
Uspokój się.
To przyjechali po mnie, nie po twojego męża.
Właź, bo robisz afera.
Mimo iż mężczyzna został potraktowany paralizatorem, wciąż wykazuje agresję i grozi osobom, które według niego wezwały policję.
On był dziołchą?
No, było. Jest raz.
To tego nie wiedział.
Się rozeszli, ona poszła na sponsoring.
Tymczasem drugi patrol wyprowadza poszukiwaną nakazem doprowadzenia do aresztu kobietę. Reszta towarzystwa jest spokojniejsza. Dawid decyduje się rozpiąć kajdanki jednemu z młodych ludzi.
No jak ci ściągnę
Ciągnę te kajdanki, to się zachowuj, dobra?
Jak nie,
A jak nie, to jest na sztarcie.
Co jest za tutaj za larmo jeszcze? Ja tu nie chcę już słyszeć larma, żeby tu za chwilę zaś było przyjeżdżane. No, bo już dość dzisiaj jest.
Zostaniesz?
Nie.
Patrz na mnie.
No, dobra.
Na
Dobra, chodź, chodź, wystarczy.
Chodź.
Idź tam.
Idź, chodź. Idź. Pani na krata tam i zaraz ja tam podejdę, a powiem jak, jakie papiery i będziemy działać.